Witajcie bliźnięta. To jest czytanie dla Was na miesiąc lipiec. Witam Was serdecznie. Zobaczmy, co tutaj się może dla Was fajnego wydarzyć. Ok. Energia ogólna tego miesiąca dla Was. Chciały wyjść dwie, to chyba wezmę dwie. Mamy sześć yy, mieczy. Sześć mieczy i rycerz denarów. Tak jak gdybyście wychodziły z jakiegoś yy, zakrętu, moi drogie. Wychodzicie na prostą. Um, wasz schemat, wasz plan zaczyna działać. I będziecie to widzieć i czuć. No dobra. Co mamy w przeszłości? Co odchodzi do przeszłości? Dziesięć monet. Dom jako fizyczny dom, nieruchomość. Być może jako rodzina. Mhm, dobra, idziemy dalej. Później będę to interpretować jeszcze z, z dopowiadanymi kartami, przepraszam. Co macie w głowie, w duszy, w sercu? Do czego dążycie? Paź miecz. Coś chcecie się dowiedzieć za wszelką cenę. O czymś chcecie być poinformowani. Czegoś szukacie. Wiedzy, informacji. Dobra. Co jest w głębokich uwarunkowaniach? Dwa kielichy. Okej. Też widzę, że to chyba będzie emocjonalne y, czytanie na związki, na relacje. Yy, Wasza energia, sprawiedliwość, najbliższa przyszłość, paź kielichów. Niespodzianki. <laughs> Co przychodzi do Was z zewnątrz? Królowa buław. Ok, o czym musicie wiedzieć? A nie wiecie. Kochankowie. No tak, ewidentnie to jest na relacje. Dobra, jaki jest wynik? dziesięć mieczy i wskazówka dla Was. Rydwan. Tu go sobie niżej położę, żeby mi się nie myliło. Rydwan.
Mhm. No kochani, zajmują Was w tym miesiącu ewidentnie Wasze relacje, emocje. Um, tak to raczej widzę. Dla niewielkiej ilości osób jest to poszukiwanie pracy, poszukiwanie podpisania nowej, nowej umowy. Też tak może być. Niemniej jednak w lipcu pozytywna wiadomość jest taka, że sześć mieczy informuje o tym, że przechodzicie już z cienia do światła, tak? Rycerz monet mówi o schemacie, o planach, o tym, że zaczynacie powolutku, kroczek za kroczkiem zdobywać jakieś terytorium dla was ważne i widzicie, że przynosi to sukcesy. Uczycie się być może jak to robić, bo rzeczywiście w głowie macie tutaj tego pazia mieczy, który szuka, który uczy się, który szuka informacji, komunikacji, rozmów. Jeszcze jest niewprawny w tej materii, ale się stara, tak? Bardzo się stara. W podstawie macie ewidentnie dwa kielichy, kochani, czyli właśnie albo miłość do partnera, połączenie z partnerem, albo właśnie takiego partnerstwa, partnerstwa, takiego rozumianego, że patrzymy jednym sercem w jedną stronę, myślimy tak samo, czujemy tak samo, nawzajem się wspieramy, nawzajem się dopełniamy. To jest piękny związek, piękna relacja. Takiej byście chcieli, o takiej marzycie. Ale coś tutaj odchodzi do przeszłości, jakieś szczęście, jakaś radość, jakiś rzeczywiście coś, co otworzyło twoją rodzinę, twój dom, się zmienia. Ty jesteś w energii sprawiedliwości, osądzasz, osądzasz, wydajesz wyroki. W karcie sprawiedliwości jest duża prośba o to, aby nie osądzać pochopnie, aby jeżeli już coś chcesz osądzić, coś wyrazić, jakiś swój, um, swoją opinię, to niech ona będzie uczciwa, oparta na otwartym sercu, na, na zrozumieniu drugiego człowieka, tak? A nie na ślepym oskarżaniu, bo ja wiem, albo bo ja tak widzę, ja tak czuję. Trzeba trochę podrążyć, kochane bliźniaki. <clears throat> Z zewnątrz do Was przychodzi królowa buław. No, kobieta, która po prostu jest spełnieniem marzeń, jest magią, jest czarem, jest inspiracją, jest e, przepiękna, jest seksowna, e, jest wszystkim, czym można sobie tylko wymarzyć e, Jako kochanka, jako żona, jako kobieta. Ma pewną magię w sobie, ma... Dla niektórych jest to wręcz kochanka, tak? Bo bardzo często królowa buław wskazuje na, na kochankę właśnie. <laughs> No więc tutaj ewidentnie ta osoba do Was przychodzi z zewnątrz. Zobaczymy, co ona tutaj do Was przyniesie za chwilę. Być może to będzie dla Was wielka niespodzianka. Nie, to się pojawi po prostu znikąd. Dla osób, które szukają pracy, dla osób, które szukają jakichś ofert dla siebie, może się znaleźć jakaś oferta, na którą nie liczyliście, na której się nie spodziewaliście i ona przychodzi, ale sprawi Wam dużo radości i dużo frajdy, takiej dziecięcej frajdy, takiej naprawdę niczym nieskrępowanej, tak? O czym musicie wiedzieć? O tym, że albo ta osoba, o której myślicie, bardzo Was kocha i chce być z Wami, nie chce burzyć tego związku, nie chce burzyć tej relacji. Musisz wiedzieć o tym, że w kochankach jest też wybór i trzeba wybrać sercem, a nie logiką, nie rozumem. Jeżeli wybierasz między dwiema kobietami lub mężczyznami, wybieraj tę, która przyciąga cię nie fizycznością, nie pięknem zewnętrznym, ale tym pięknem wewnętrznym. To właśnie niesie ze sobą energia miłości. Ona wypełnia mm, takimi darami i taki, taką energią, która przezwycięży wszystko. Nie wiesz o tym, a musisz o tym wiedzieć, tak? Bo na takiej pozycji jest ta karta. Finał całej sytuacji jest zakończenia i nowe początki. Co się kończy, co się zaczyna, zaraz sobie sprawdzimy. I jako wskazówkę macie: ruszajcie naprzód, ruszajcie do przodu, ruszcie tą sprawę, nie trzymajcie jej w impasie, zacznijcie działać, zacznijcie interweniować, czy to dotyczy pracy, czy to dotyczy związku. Jako wskazówkę macie: idę po sukces, zdecydowanie. Nie będę już dłużej czekał, nie będę już dłużej czekała, tak? No dobra, to sobie dopowiadamy. Aha, jeszcze jedna karta, przepraszam. Zobaczmy sobie z karty wyroczni energię taką. Hmm, Lipca dla Was. Przetrwanie, fałszywe obietnice. Przetrwanie, fałszywe obietnice i mamy Książę Pustyni. I zobaczcie, to też macie tutaj dziesiątkę, tak jak tu na zwieńczeniu, tak? Bo dziewiętnaście, jeden plus dziewięć to jest dziesięć, czyli coś tu się kończy, jakieś, jakieś um, też jakieś wyjaśnienia tu na pewno będą, ale bardzo wzruszające i bardzo, takie mam wrażenie, bardzo potrzebne, żeby ciebie, drogi bliźniaku, podbudować. Um, O czym mówi Książę Pustyni? Mówi o tym, żeby się nie poddawać, że niezależnie od okoliczności miej odwagę, by marzyć i miej odwagę, by działać. Może nie jest to lekki czas, ale przetrwasz to. A nawet dzięki niemu rozkwitniesz, więcej zrozumiesz, więcej się nauczysz, przyswoisz sobie to jako lekcję, te doświadczenia, tak? Bez względu na sytuację, czy materialną, czy uczuciową, osiągniesz sukces. To jest dla ciebie pewna próba wiary, odwagi. Oczekuj spełnienia tylko tych marzeń, które mają się spełnić, tych najcenniejszych i patrz, jak wydarzają się cuda. Pięknie. Co jeszcze jest dla Was wyzwaniem, bo tego tutaj też nie położyłam. Wyzwanie dla Was na miesiąc lipiec. Co musicie przepracować, nad czym się pokłonić. Nowe rozdanie, kochani. Dajcie sobie nową szansę. Odważcie się, ruszcie do przodu. E, tu nie będzie fiaska. Absolutnie nie. Pofruniecie w tej sytuacji. E, głupiec mówi, że e, oto nadchodzi nowa, czysta karta, karta papieru w książce waszego życia, którą będziecie zapisywać e, ze swoimi doświadczeniami nowymi, mądrymi, ważnymi. I to będzie w przyszłości bardzo, bardzo budujące. Odważcie się na te nowe rozwiązania, odważcie się na te nowe mm, sytuacje, na nową pracę, na nowy związek, na nowy sposób rozumienia swoich uczuć, emocji drugiego człowieka. Okej. Dobra. To idziemy teraz z dopowiedzeniem. Tak a propos, no to co z tym wyzwaniem? No właśnie, i znowu mamy dziesięć pentakli, yy, czyli to, co niby odeszło do przeszłości, ma szansę od nowa zakwitnąć. Fajnie, super, warto o to zawalczyć, kochani. Yy, dobrze.
Sprawiedliwość, no właśnie, i rycerz pentakli. Dokładnie to, co mieliście też tutaj na starcie. Wy będziecie wytyczać nową drogę, nowy plan, nowy pomysł. Odważycie się w końcu na pewne kroki, których do tej pory nie mieliście odwagi zrobić. Fajnie. I to wszystko po to, żeby się uspokoiło, żeby być w balansie, w harmonii. Cóż to za nowa niespodzianka do Was przychodzi? Trzy kielichy. Być może to od przyjaciół przyjdzie jakaś wiadomość, może jakaś niespodzianka, e, ja, może jakaś impreza, na którą po prostu będziesz zaproszony i będziesz zdziwiony, że ktoś o tym pomyślał. Mm, bardzo cię to oświeci na temat osób, z którymi będziesz, tak? Zaskoczy cię to bardzo. Ale będziesz się czuł z tym fenomenalnie, naprawdę radośnie. Dobra, kto to jest królowa buław, która przychodzi do ciebie z zewnątrz? Co ona przynosi? Może tak. Sześć pentakli, wyrównanie. Ta osoba przynosi ci wyrównanie energetyczne, przynosi ci dary, przynosi ci zwrot energii, którą włożyłeś w tę relację, w tę rozmowę, w tę znajomość. Fajnie, fajnie. Okej. Wynik? No właśnie. Będzie trochę sporów, trochę kłótni, trochę wyjaśniania sytuacji, ale to wszystko ma doprowadzić do tego, aby miłość zakwitła ponownie, aby otworzyć swoje serce na miłość bezwarunkową, aby już nie kłamać, aby już nie manipulować, nie ukrywać pewnych rzeczy, tylko po prostu e, działać z pełną, e, z poszanowaniem drugiego człowieka, z szacunkiem do drugiego człowieka. E, no i ewidentnie tutaj jest, że tak powiem, ozdrowienie sytuacji, tak? No fajnie. A o czym musisz wiedzieć i dlaczego mamy tu sześć kielichów? Dlaczego masz o tym wiedzieć, że tutaj jest miłość? Sześć kielichów i, i as buław. Że warto wzniecić tą miłość jeszcze raz. Ewidentnie tutaj są, kochani, powroty, naprawy, po to, żeby było tak, jak było kiedyś. Może jakiś wasz związek przeszedł na drugi etap i napotkaliście na pewne przeszkody, ale to jest zupełnie naturalne, tak? Ludzie się odkrywają, poznają siebie i swoje potrzeby i swoje słabości przez całe życie i uczymy się z nimi funkcjonować, uczymy się je szanować, pomagamy, jeżeli umiemy i możemy, próbujemy to zrozumieć i na to mamy naprawdę mnóstwo czasu. Całe życie przed wami, drogie bliźnięta, więc warto tutaj poświęcić temu czas, bo tutaj coś pięknego może się z tego urodzić, tak? Dobrze. No to zobaczmy w takim razie, co jeszcze wasza dusza by chciała wam powiedzieć. Do czego ona tęskni? Co ona wam chciałaby powiedzieć? Kolor. Wasze wewnętrzne światło. Czwórka, bezpieczeństwo, komfort, spokój. Um, o czym by was chciała zawiadomić wasza dusza? Hmm. Że wkrótce zaczniesz widzieć życie we wszystkich kolorach tęczy. Że mm, nie może być wszystko tylko czarne albo białe. Że kolory mają, przełamują stary czarno-biały sposób myślenia, tak? I otwierają twoje serce na piękno życia i na miłość. Ym, Twoja dusza używa tego hasła, tak, koloru, żeby zgłosić ci potrzebę uleczenia lub osiągnięcia równowagi. Ty tą równowagę osiągniesz, bo masz to tutaj w informacji jako ty, jako twoja energia. Um, dowiedz się, jakie kolory cię przyciągają, a które wręcz odrzucają. To już tak fizycznie na przykład. Um, zapewnienie jest tutaj, że jesteś miłością i jesteś kochany, niezależnie od tego, jak barwny, jakie barwy życia przyjmują, przyjmuje twoja rzeczywistość, tak? Nawet jeżeli jesteś czarno-biały, to ktoś widzi w tobie te kolory i warto mm, porozmawiać o tym, przyjąć to. Pięknie. Naprawdę fajnie. No dobra. Zobaczmy, jaka jest jeszcze rada, wskazówka dla Was z wyroczni mądrości. Co tutaj jeszcze Ci doradzi wyrocznia? Czas na drzemkę, czas na odpoczynek, czas na relaks. I tego doznasz w, li- w lipcu, tak? Myślę, że to wszystko się pięknie wyjaśni i spowoduje, że nareszcie będziesz mógł odsapnąć spokojnie, bezpiecznie, pozwolić sobie na odmłodzenie, na odnowę, na, na taki brak działania, na to, żeby sobie pomarzyć.
Po prostu zrelaksuj się razem też ze swoim partnerem i pozwól rzeczom płynąć po prostu naturalnie. Dobra, to co mamy w karierze? Zobaczmy, co mamy w waszych sprawach zawodowych. Happiness! Pięknie. Happiness, czyli i mamy tutaj szósteczkę, czyli tu jest wyrównanie energii, kochani. Macie mm, poczucie właśnie, że włożona praca ma, dała sens, dała efekt yy, i dzięki temu yy, czujecie się po prostu usatysfakcjonowani, zadowoleni i szczęśliwi. No i to jest bardzo piękna informacja <laughs> dla Was. Tutaj mamy majeranek. Zapach majeranku może będzie ważny dla Was w tym miesiącu. Może właśnie traficie na jakieś pole majeranku w upalne lato, kiedy poczujecie jego zapach. E, przypomnijcie sobie o tym, że szczęście jest przy Was. To jest miłość, to jest ochrona, to jest wyjaśnianie sytuacji, ale na, na korzyść tej sytuacji, w której się znajdujesz. E, to jest um, o wyzdrowienie, y, uleczenie sytuacji, tak? O, tak bym powiedziała. No dobra. No to sprawdźmy jeszcze tak po prostu, co do tego szczęścia tu jeszcze powinno być dodane. Wyjątkowe ostrzeżenie. Cóż to za ostrzeżenie? O bezpieczeństwie twoim wewnętrznym. Mhm. Tak, ja mam wrażenie, że to, co was spotka tutaj w lipcu, będzie miało bardzo duży związek z jakimś wzrostem waszej świadomości na temat jakiejś sytuacji, jakiegoś wydarzenia, które miało miejsce w przeszłości. I tutaj w lipcu doznacie ewidentnie uzdrowienia sytuacji, zrozumienia, odkrycia jakichś nowych rzeczy, które spowodują właśnie, że poczujecie się bezpiecznie, komfortowo i szczęśliwie. Dobra, jaką powinniście mieć afirmację z potęgi myśli? Mhm. Każdy problem ma swoje rozwiązanie. Wszystkie doświadczenia to okazje do nauki i rozwoju. A więc czuję się z tym wszystkim bezpiecznie. Każde doświadczenia zmieniam w szansę. No bardzo ładnie tu pasuje w ogóle ta afirmacja. <laughs> Kochani, to wszystko dla Was. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia w następnych czytaniach. No i życzę Wam pięknych doznań w lipcu. Wypoczywajcie. Pa, pa.